Czołem! W związku z tym, że dawno nie było żadnego unboxingu, a ostatnio Gildia ogłosiła e, fajną promocję, no to moje zakupy już przyszły i podzielę się z Wami w takim e, tradycyjnym filmie, rozpakowując paczkę, co zakupiłem. To przejdźmy do stołu. No dobrze, jak widzicie, kurier InPostu się z tą paczką specjalnie nie pieścił. Tutaj karton jest rozerwany, tutaj to w ogóle karton jest rozerwany, ale wierzę, że pakowanie, zabezpieczenie w zasadzie gildiowe będzie na odpowiednio dobrym poziomie i w środku wszystko jest całe. Tutaj powinno być klasyczne kartonowe otwarcie. Ok. Oczywiście wszystko jest owinięte folią bąbelkową. Tutaj nam to wypada. Czy no może to tutaj po prostu rozetnijmy do końca. O, cyk, dobra. I tak powinno to elegancko wyjść. Dobra, kartonu się pozbędziemy. Ok, tu jeszcze trochę folii. No i już tutaj coś, coś tutaj niejako widać, tak? Coś tam się przewraca, coś tam widać. Dobra. Żeby się z tym za bardzo nie cackać, to rozetniemy tą folię. Ciach. No dobrze. To po kolei. Zakupy moje prezentują się następująco. Mamy tutaj Rycerzy Sidonii, tom czwarty. Jest to oczywiście manga od wydawnictwa Kotori, od Tsutome Nihei i w cenie okładkowej dwadzieścia pięć dwadzieścia. Oczywiście kupiłem to z bardzo dobrym rabatem. Jest to tom czwarty. Ja posiadam aktualnie tom pierwszy, trzeci. Drugi zakupił dla mnie Rafał z górnej półki, za co mu bardzo serdecznie dziękuję. Był ten tom dostępny na Pyrkonie w sklepie wydawcy, czyli w Manga Store. Tak się ta manga prezentuje. Jest to Manga o tematyce science fiction. O właśnie. Kosmos, samoloty, jakieś roboty, jakieś potwory i tak dalej. O, tu z tyłu proszę bardzo. Jeszcze takie, takie dodatki kolorowe. Super, ładnie się to prezentuje. Na okładce jest dokładnie to samo, co na obwolucie. I do tego tom piąty. Dlaczego ten tom drugi kupił mi Rafał na Pyrkonie? Bo tego tomu nie ma nigdzie, nie można go dostać. A jak się okazuje, wydawca ma jakiś problem z drukiem. O, tutaj coś jest, coś tutaj się przesunęło i coś tu się lekko zagięło. Wydawca miał problem z, z drukiem i tam kolor na grzbiecie jakoś odstaje od reszty serii, z tego co zrozumiałem. Ja tej mangi jeszcze nie widziałem, bo Rafał mi ją przekaże, na, jak się spotkamy na M F C. I to był jedyny powód. I oni mają problem, bo wycofali to chyba ze sklepów i muszą, że tak powiem, radzić sobie sami w sprzedaży tego. Przeceniają i gdzieś to tam po prostu sprzedają samodzielnie. No mi to kompletnie nie przeszkadza, no ale rozumiem, że mogą być tacy, co będą mieli problem. Yy, więc Rycerzy Sidonii mamy za sobą, a tutaj Poranek Ściętych Głów, tom pierwszy. Jak już mogliście wcześniej zobaczyć na poprzednich filmach, to tomy drugi, trzeci i czwarty już posiadam, a pierwszy był chwilowo niedostępny, więc korzystając z okazji był dodruk i teraz go sobie zakupiłem właśnie w Gildii. To jest oczywiście manga od wydawnictwa Hanami. Wcześniej mieliśmy wydawnictwo Kotori. I mamy tutaj pana, który, jak nazwa mówi, będzie ścinał głowy. Jest kimś w rodzaju e, kata. Nie wiem, czy jego praca będzie się opierała tylko na ścinaniu głów, czy na czymś jeszcze, ale no tak się to prezentuje. Manga całkiem przyjemna pod względem kreski i myślę, że będę się przy tym dobrze bawił, jakby to powiedziała Marca. A, i bardzo fajną rzeczą jest to, że tutaj na końcu wydawca daje taki przykład tego, jak należałoby mangę czytać. Czyli od prawej do lewej, a nie w taki tradycyjny europejski sposób. No i dobrze, nie będę Wam tutaj jakby mydlił oczu. Mamy tutaj komplet Dobranoc Pumpunie. Jak widzicie, bardzo jest kolorowo. Wrzucimy sobie tą folię do końca stąd. Czyli Inio Asano, Dobranoc Pumpunie. Jest to oczywiście wydanie miękkookładkowe z obwolutą. No i również to jest wydawnictwo Kotori.
Czy pod obwolutą jest coś innego? Nie. Pod obwolutą mamy po prostu jednokolorową okładkę. No, coś mi się tutaj zagięło. Nie, nie rób tego mi. E, jednokolorową okładkę. Wydane jest to bardzo fajnie. Yy, ciekawą rzeczą dla Inio Asano są czcionki. Podejrzewam, że tutaj oryginalny wydawca jakby o to dba. Natomiast yy, kreska, kreska jest podobna bardzo do siebie. Chodzi mi może nawet nie tyle o samą kreskę, co sposób rysowania postaci. Yy, ta dziewczyna bardzo przypomina mi yy, jedną z bohaterek Solanina pod względem no, tego, jak wygląda jej twarz, takiej fizyczności swojej, tak? Ale tutaj mamy już troszkę coś, coś innego. I no Dobranoc Punpunie to jest manga, która była na pewno recenzowana przez Marcę, także jeśli chcecie się dowiedzieć, jakie jest jej zdanie na temat tego tytułu, to polecam zajrzeć sobie do niej na film. I głównym bohaterem jest tutaj tytułowy Punpun, który jest rysowany w taki oto sposób. Na początku jest to chłopiec, który sobie tam powoli dojrzewa, rośnie, obserwujemy jakieś jego perypetie, powiedzmy sobie, takich czasów szkolnych. Natomiast on później zaczyna, no zmienia się, tak? Zaczyna a, poznawać życie trochę już z innej strony. I tylko Punpun i jego rodzina bodajże jest rysowana właśnie w taki e, dziwny sposób. Na zasadzie takiego, nie wiem, kurczaka, takiego, pro, pro, to jest taki uproszczona wersja kurczaka, bym powiedział. Tutaj mamy trochę e, takich stron z ciemnym tłem. Graficznie, zobaczcie, to się prezentuje naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Kreska Inio Asano jest super. O, tutaj jakieś mocniejsze sceny. E, także całość składa się... Ujejku, jejku, Gildio, co wyście mi tu zrobili? Czy to transport, czy to ta... Ojoj, mocno to jest huknięte. Czemu tak? Nie lubię. Kurczę, no. I co, reklamować to nie chce mi się tego reklamować. Oni właśnie tak liczą trochę na to, że nie będziemy tego reklamować, no.
No nie jest to jakoś tragicznie źle, ale nie lubię takich rzeczy. Yy, jakby mógłbym tu Wam więcej pokazać, ale jak widzicie, te tomy po prostu są do siebie podobne. A także tutaj mamy tom piąty, tom siódmy jest zdecydowanie cieńszy od pozostałych. Pokażę Wam to, jak to się prezentuje o, w taki sposób. Tak, cyk, cyk. Więc każdy tom, każda okładka jest w innej, w innej kolorystyce. Wyglądają one tak. Moja kamerka niestety jest pod takim kątem, bo inaczej się nie da. Przewraca mi się tutaj statyw. I ten tom siódmy jest po prostu dużo cieńszy. Czyli w paczce od y, Gildii mamy to, mamy Poranek Ściętych Głów i mamy dwa tomy Rycerzy Sidonii. To przejdźmy dalej, bo to nie wszystko. A tutaj jeszcze druga mała paczka, porządnie zapakowana. E, przyszła do mnie od sprzedawcy e, z platformy O L X. Rozetnijmy sobie to ładnie. Porządnie jest zabezpieczona chyba. W środku nie ma dużo, a paczka jest e, sporych rozmiarów, więc zakładam, że została porządnie zabezpieczona. Się tu do niej dobrać. O, jakoś tak została zamknięta jedno w drugie. Zobaczcie, ktoś się naprawdę bardzo postarał, żeby to zapakować jak trzeba i nic tutaj nie latało. O, tutaj jest zagięte. O kurczę, będą gratisy. Uwaga. O, zobaczcie. Ale super gratisy. Lego City. Jeszcze jakiś rysunek w gratisie dostałem. Kurczę, felek. Ola U. Piękne. Piękne. Drogi sprzedawco, nie wiem dlaczego pozbyłeś się takich pięknych rysunków. Co prawda ja mam swoje dzieci, nie zawisną u mnie na lodówce, ale gazetka... A, to jest w ogóle gazetka z Pokemonami. No tego się nie spodziewałem. Trenuj ze mną. Pokémon. Dobra, tutaj jakaś troszkę folii. No i pięknie jest to zapakowane. Użytkownik się bardzo postarał. To wyrzućmy. Tutaj już pewnie widzicie, co jest w środku.
Wszystko jest ładnie zapakowane, dodatkowo tutaj jeszcze pozaklejane. Bardzo mi się to podoba. Te dwie mangi kupiłem z drugiej ręki. Mogłem je zamówić sobie też w Gildii, ale, że tak powiem, moja paczka <laughs> została już wysłana. Jak się stwierdziłem, że kupię sobie tego oto pasożyta. No i w związku z tym e, o tutaj, tu, tu jest takie tłuste, widzicie to? Jest tu, tłusta ręka odbita. Tutaj trochę na odwrocie też. Spoko, wymyjemy sobie to. Jakiś pasożyt. Oj, tu jest troszkę zagnieciona. No trudno. Miał być stan idealny. No nie jest, ale myślę, że też nie jest zły. Narożniki nie są nigdzie pozagniatane. Takie rzeczy czasami się zdarzają, jak ktoś kupuje na przykład z Empiku, to tutaj potrafi, tak jak e, ja kupiłem w Empiku pewną rzecz, też Wam jeszcze ją pokażę. Ale tutaj jest raczej wszystko ok, no nie będę się czepiał. E, za te dwie sztuki zapłaciłem tam czterdzieści złotych plus wysyłka, więc jak dwie dyszki za tomik, to wydaje mi się e, uczciwa cena i uczciwy stan. No, bo jak ktoś pisze, że stan idealny, to ja bym tak nie napisał, e, kiedy... No właśnie, tutaj są takie jakieś drobne zagniecenia, nie wiem, czy je widać. E, troszkę gdzieś tutaj po prostu jest popalcowana e, ta obwoluta. Tu, o, tutaj, tutaj delikatnie. Natomiast e, to jest kwestia, powiedzmy, no nie mojego czepialstwa, ale e, indywidualnej estetyki, może bym tak powiedział. Zobaczcie sobie, tak to wygląda w środku. E, to jest e, bardzo fajna rzecz, że mm, poza tą pierwszą stroną, która w ogóle jest e, na kredowym papierze e, i ona jest w kolorze, to tutaj niby, niby, niby nic nie ma w kolorze i nie wiem, czy to jest, no to nie jest połowa, więc to nie jest e, jakby tom w tomie, czyli e, wiecie, czasami są polskie wydania dwutomowe, to, e, to nie jest środek, żeby powiedzieć, że to jest okładka kolejnego tomu, nie, po prostu jakaś taka wstawka w kolorze. No, po prostu e, manga Pasożyt złapała pasożyta. Tutaj mamy tom pierwszy. Ja jeszcze pokażę Wam, jak to wygląda pod obwolutą.
No, standardowo, tak? Jest to wydawnictwo Studio J G. Eee, I tak się to prezentuje. O, tutaj kolorowa wstawka jest wcześniej, w innym miejscu. No ciekawie. O, i więcej tutaj w ogóle jest tych kolorowych. Okej. O, ale przyjemniaczek. Spoko. No to możecie zobaczyć, o czym plus minus będzie ta manga. Zatem yy, w tej paczce znalazła się wspaniała gazetka Pokémon, którą myślę, że nie wiem, może córka będzie chciała sobie obejrzeć. Za rysunki bardzo dziękuję. Jeśli się okaże, że są potrzebne, to je mogę zwrócić. I dwa pierwsze tomy Pasożyta. I przejdziemy jeszcze do jednej paczki. A więc ostatnia paczka, a w zasadzie nie paczka, a po prostu e, dwie mangi już rozpakowane, bo je kupiłem stacjonarnie w e, Empiku z przyjemnym rabatem dwudziestoprocentowym. Jak widzicie, format Kaiju i format Pasożyta jest taki sam, z tym, że Pasożyt jest zdecydowanie grubszy. No, ładnie się to prezentuje. Eee, tutaj mamy więcej takiego lakieru wybiórczego na okładce. Znowu dostajemy e, ciekawą grafikę kolorową. Wydaje mi się, że w prenumeracie można było dostać po prostu takie pocztówki z tymi, z tymi obrazkami. No i co? Kontynuujemy tutaj e, wydarzenia e, z poprzedniego tomu. Dalej trwa zaciekła walka. E, chyba tu jakaś nowa bohaterka, bo nie kojarzę tej, tej twarzy. Chyba że to jest... E... No nie, wydaje mi się, że nowa bohaterka. No zobaczcie. Manga po prostu wygląda szałowo. To jest kaiju, to jest napieprzanie się potworów z obrońcami Tokio. Także tak to wygląda i tutaj pod obwolutą zawsze znajduje się o jakiś taki rysuneczek, coś takiego, co dodaje takiego małego smaczku. I trzeci tom Pasożyta. Podejrzewam, że pod obwolutą dokładnie jest to samo co na obwolucie, tak jak to było wcześniej. Tutaj znowu mamy kolorowo. Tak się to zaczyna. No i ja tutaj za bardzo bym nie chciał spoilerować, więc o tak przekrojowo wam coś pokażę.
I znowu dostajemy tutaj kolorki. No, tak się to prezentuje. E, także tyle, co kupiłem stacjonarnie dodatkowo. No i przejdźmy do podsumowania. No dobrze, zatem moje ostatnie zakupy mangowe prezentują się tak. Jak widzicie, jest tu coś od Kotori, głównie od Kotori, ale również mały akcencik Hanami, a także trochę od wydawnictwa Studio J G. Są to praktycznie same mangi i bardzo dużo czytania, ale same świetne lektury. Więc gdybyście chcieli, to ja na pewno polecam wszystko, co tu jest, bo polecają to też moi znajomi. E, Rafał z Górnej Półki, Marca Z. E, Zapraszam do e, obejrzenia również filmów na ich e, kanałach YouTube, bo wiele z tych rzeczy można u nich zobaczyć w recenzjach. Ode mnie to tyle w tym filmie. Zapraszam na mojego Instagrama i trzymajcie się do następnego filmu. Cześć!